Dzień dobry, Dariusz Ciepliński, MZGOK w Koninie, Iwona Krzyżak.
Dzień dobry.
Ostatnie nasze spotkanie w te wakacje. Wakacje się już kończą, dlatego dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiali głównie o tym, o czym piszą do nas internauci. Przez cały czas trwania tego cyklu pytań ciągle się trochę pojawia. Dzisiaj nie będziemy na żywo segregować śmieci, ale porozmawiamy tak naprawdę o najczęstszych błędach przy segregacji. Niektóre tematy już poruszaliśmy, ale wynika z tego, że nigdy dość.
Trzeba utrwalać, tak?
Trzeba utrwalać. A powiedz na dobry początek, jak myślisz, z czego wynikają te najczęstsze błędy przy segregacji odpadów?
Z niedoinformowania, myślę, że z braku też chęci dowiedzenia się, jak to wygląda, tak? Powiem w ten sposób. No, w różnych obszarach różnie to wygląda. Ja uważam, że jeżeli chodzi o miasto Konin, tej informacji było zawsze mnóstwo. My jako zakład bardzo się angażujemy w te działania, więc ta informacja jest. Wiadomo, że jeżeli ktoś nie chce, to nikogo siłą się nie wyedukuje. No ale tak, no jedynie w jaki sposób mogę tu argumentować, tak, wytłumaczyć to brakiem chęci zaczerpnięcia tej informacji.
Ale też myślę, wynika to również z tego, że no producenci tych rzeczy, które używamy, no niezbyt do tego rozsądnie podchodzą, bo jest bardzo wiele odpadów, gdzie my naprawdę nie wiemy, co z tym zrobić. Na przykład, powiedzmy teraz o pojemniku na szkło, bo takie pytania się pojawiały. Zresztą już kiedyś o tym mówiliśmy. Pojemnik na szkło i wydawałoby się, że teoretycznie możemy tam i rozbity kubek wrzucić, i naczynie żaroodporne. I jak to z tym jest?
Powszechny błąd, nie? Zdecydowanie jest to błąd. Ceramika nie powinna w ogóle trafić do zielonego worka, do odpadów ze szkłem, ale ten problem rzeczywiście się ciągnie od dawien dawna. Zmieszane odpady komunalne, czyli do czarnego worka, tak? To jest zupełnie inny proces recyklingu tego szkła i zdecydowanie oczywiście nie wrzucamy ceramiki do odpadów szklanych.
Jak już mamy Opakowanie szklane, bardzo często jest na nim papierowa etykieta. I ludzie, Dariuszu, pytają, mamy ściągać te etykiety, czy tak wrzucić z etykietą to opakowanie do pojemnika na szkło?
Ja się kiedyś spotkałem z taką informacją, że tak, powinniśmy oczyszczać te pojemniki, myć i tak dalej.
Myć?
No nie, za dużo tych środków zaangażujemy i w rzeczywistości to jeszcze bardziej obciążamy to środowisko. Nie, instalacje, które przetwarzają odpady, które zajmują się recyklingiem, są na to przygotowane. To naprawdę idzie wszystko w ciągu technologicznym. Nie, nie odklejamy, nie bawimy się w ten sposób. To wszystko już zostanie zrealizowane na dalszym etapie.
No dobrze, ale tu mówiłeś o papierowych etykietach, a co na przykład z takimi otulinami z tworzyw sztucznych? Bardzo często na szklanych opakowaniach one się zdarzają, co też dla mnie jest totalnym bezsensem, no ale tak jest.
Na szklanych i na plastikowych, na opakowaniach typu PET bardzo poważny problem, bo w trochę taki właśnie bezsensowny sposób producenci utrudniają recykling tego wartościowego surowca, jakim jest PET. I naklejają tą folię termokurczliwą. Tak, dobrą praktyką byłoby, zanim wrzucimy takie opakowanie, czy to będzie szklane, czy z PET-a, żeby rzeczywiście zerwać. Bardzo często jest też tak, że jest taki nadziurkowany fragment, tak, żeby to tylko zerwać i to zdecydowanie ułatwi dalszy proces. Bo niestety w tej formie przekazany dalej, oczywiście my na instalacji staramy się jak najwięcej tego surowca pozyskać, ale na przykład na instalacjach w pełni zautomatyzowanych będzie taki surowiec potraktowany jako balast, czyli jako odpad, który nie będzie przekazany dalej do recyklingu.
Czyli papierowych etykiet nie ściągamy, natomiast to, co z tworzyw sztucznych, ściągamy, tak?
Termokurczliwe folie zdecydowanie tak. Tak.
Z opakowań szklanych. A co na przykład z wszelkiego rodzaju takimi na pierwszy rzut oka wyglądającymi szklanymi odpadami? Nie wiem, pipetki, takie historie. W domu się też to zdarza. Zmieszane czy jednak pojemnik na szkło?
A czy jeżeli jest to typowe, czyste szkło opakowaniowe do zielonego worka, tak? No szkło łatwiej, znaczy ja może powiem w ten sposób, jeżeli jest to szkło okienne, tak? Bo też takie nam się zdarza, tak? To wtedy nie, to wtedy do PSZOK-u, do odpadów tych zmieszanych budowlanych przyjmujemy. Ale jeżeli mamy tak drobne tego typu pojemniczki, czy też nawet na jakieś tam opakowania szklane, spokojnie możemy to wrzucić do zielonego worka.
Pojawiło się również pytanie od internauty, co z uszkodzonym szklanym termometrem?
Też chciał do szkła. No i co?
Znaczy, jeżeli mówimy o całej zawartości, to zdecydowanie nie. Tak? No, nie wiadomo, tak? Jeżeli rtęciowe, wiem, że w tej chwili rtęciowych nie ma, no ale może ktoś, ale jeszcze co niektórym może się uchowały.
Ale jeszcze się w domach zdarzają.
Nie, wtedy rzeczywiście lepiej to wziąć i wrzucić do czarnego worka.
I przechodzimy teraz do opakowania do pojemnika na papier, bo tu też bardzo dużo błędów się zdarza. No właśnie, opakowania po sokach, mleku, śmietanie, tak zwane kartoniki. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak papier i aż się prosi, żeby do tego papieru dołożyć.
Tak, a powinno to wszystko trafić do żółtego worka. Tak zwany tetrapak to jest i bardzo często mylone, tak? Jest tak system przyjęty, aby tego typu opakowania trafiały do żółtego worka. Ja myślę, że dlatego też chociażby, że mogą pozostać w nim, zawartość jeszcze może pozostać jakaś ciecz, jakieś płyny. A jest to przekleństwem w przypadku tego niebieskiego worka. Prawda jest taka, że możemy mieć pełnowartościowy karton. Jeżeli go zmoczymy, on będzie zawilgocony, recykler go nie odbierze. Także ten tetrapak powinien trafić do żółtego worka.
Czyli tak naprawdę to, ile my z tych odpadów później odzyskamy, to zależy od nas samych, od tego, jak my te śmieci w domach swoich segregujemy.
Mamy ogromny na to wpływ, dlatego ja zachęcam do prawidłowej <laughs> segregacji odpadów. Naprawdę ma to przełożenie później w dalszych procesach pozyskiwania tego surowca i później przekazywania go do recyklera.
No tak, ale tutaj często pojawia się taki argument, ja go niezwykle często słyszę. Po co my właściwie segregujemy, skoro przyjeżdża śmieciara i wszystko to, co posegregowaliśmy, trafia do jednego pojemnika. Tak często mówią.
Tak, ten temat już był poruszany. Tak, już w jednym z odcinków rozmawialiśmy na ten temat. Diabeł tkwi w szczegółach. Proponuję wtedy zobaczyć, jak jest maszyna zbudowana, która odbiera te odpady, bo bardzo często w tej chwili mamy do czynienia z samochodami, z komorami dwu-, trzykomorowymi, więc tak, jeden samochód może zabrać nawet 3 strumienie odpadów za jednym razem, tak.
A my mamy dla Państwa filmik. Pokażemy, jak to wygląda. Anna Pilarska zrealizowała to nagranie z Tristanem Tomczakiem. Bardzo proszę.
To nie jest tak, że wszystkie odpady, które są posegregowane, trafiają do jednej śmieciarki. Każdy odpad zabierany jest osobnym transportem. Każdy nasz pojazd, który rano wyjeżdża, który ma za zadanie opróżnienia tych pojemników, do każdego odpadu przystosowany jest inny samochód. Czyli wyjeżdżając rano z bazy, samochód opróżnia pojemniki z tworzywami sztucznymi, osobny pojazd opróżnia pojemniki ze szkłem, czy też z papierem i tekturą. Istnieją na rynku takie rozwiązania konstrukcyjne, które pozwalają na to, że w jednym pojeździe mogą znaleźć się na przykład dwa rodzaje odpadów, natomiast w Koninie nie jest to stosowane. Każdy odpad zabierany jest osobnym transportem. Najpierw podjeżdża samochód, który przystosowany jest do tego, żeby opróżniać te pojemniki ze szkłem, i osobny pojazd, kolejny, przyjeżdża i opróżnia następne pojemniki, które są przeznaczone do segregacji, do gromadzenia tworzyw sztucznych. Może się tak zdarzyć, że ktoś zobaczy nasz pojazd powiedzmy rano podczas opróżniania pojemników z tworzywami, a kilka godzin później zobaczy, że ten pojazd zabiera powiedzmy papier. Może się tak zdarzyć, natomiast nie jest to dokonywane podczas jednego kursu, tak? Wyjeżdża rano samochód, opróżnia pojemniki z tworzywami, jedzie na sortownię, zrzuca te odpady i potem wykonuje kolejny kurs i zabiera na przykład papier. Ale nigdy nie są te odpady mieszane. Do każdej nieruchomości podjeżdżają praktycznie trzy samochody, czyli każdy odpad zabierany jest osobno innym, specjalnie do tego przeznaczonym samochodem. I na osiedlach wielorodzinnych jest podobnie. Na osiedlach wielorodzinnych znajdują się tak zwane wysepki ekologiczne, które składają się przynajmniej z trzech rodzajów pojemników i do każdego pojemnika podjeżdża osobny pojazd.
A my pozostajemy przy pojemniku na papier, bo tam się naprawdę zdarzają cuda. Na przykład, Darku, opowiedz, co możemy znaleźć, co wy znajdujecie w pojemnikach na papier.
Oj, często o tym opowiadam i wielu nie wierzy, ale tak, bardzo dużej ilości pampersów.
A tu nie rozumiem.
Ja też.
W żaden sposób, bo prędzej bym się spodziewała w worku na tworzywa sztuczne, tych pampersów, zmieszanych po prostu.
I też nie potrafię tego wytłumaczyć. No nie, no ja bym się spodziewał w czarnym worku w odpadach zmieszanych, no wręcz ewidentna jakby kwestia, bardzo logiczna, ale tak, zdarzają się pampersy. Kolejna kwestia bardzo niebezpieczna dla naszych pracowników to odpady medyczne. Potrafią się znaleźć odpady Ewidentnie pochodzenia właśnie takiego medycznego, nawet strzykawki, igły i tak dalej. No, bardzo niebezpieczna sytuacja. Mamy na to oczywiście wdrożone procedury, bo nie należy bagatelizować takiego zagrożenia. Dlaczego się pojawiają? Nie wiem.
Zachęcamy Państwa do tego, żeby naprawdę przykładać dużą uwagę do tego, co wrzucamy do worków, bo później tak to u nas wygląda, że to jest wszystko jeszcze segregowane przez ludzi.
Znaczy ja tylko dopowiem tyle, że pamiętajmy... Dokładnie, dokładnie tak.
Także nie utrudniajmy im życia po prostu.
No i nie narażajmy ich na utratę zdrowia i życia dosłownie.
Kolejna rzecz, jaka często się trafia w pojemnikach na papier, to są paragony. Również pojawiają się takie pytania. Czy można wrzucać paragony do pojemnika na papier?
Można.
A to teraz jestem zdziwiona, bo gdzieś czytałam, że nie można.
Nie, już kiedyś ten temat też poruszaliśmy. Paragon, no właśnie, co niektórzy żalili się, że rzeczywiście recyklerzy stawiają jakieś warunki, żeby te paragony nie trafiały. Ja powiem tak, być może gdybyśmy mieli same paragony, być może i recykler do nas też by się odezwał, że w tej formie odpadu tego surowca nie odbierze. Na dzień dzisiejszy nie mieliśmy nigdy żadnych problemów w tej tematyce z tym paragonem, tak?
Czyli spokojnie do pojemnika,
Do niebieskiego worka, tak, do papieru i tektury, nie?
do papieru i tektury. Kolejna rzecz, jaka też się pojawia bardzo często, mimo że o tym mówiliśmy, może jeszcze raz powtórzmy, bo jest taka potrzeba. Kolorowe, nabłyszczane gazety
Podobnie jak paragony. I też o tym słyszałem, że co niektórzy właśnie chcą mieć odseparowany ten strumień, te odpady, ten rodzaj odpadu. Nie. W naszym przypadku na dzień dzisiejszy bez problemu wrzucamy to do niebieskiego worka, do papieru i tektury.
i odpady biodegradowalne, które cały czas nastręczają nam sporo problemów. Co z mięsem? Co z kośćmi po obiedzie? Co z zużytym olejem?
Okej.
Okej, Darek wzdycha, czyli problem, drodzy Państwo, jest.
Tak,
I to poważny.
najchętniej przekazałbym głos koledze, który akurat zajmuje się kompostownią i składowiskiem. Ale tak, wszelkie odpady mięsne, pochodzenia mięsnego, to co ma związane, co rzeczywiście jest związane z tym, są odpadami zwierzęcymi, nie powinny trafiać do brązowego worka. Fakt jest taki, że być może jest w najbliższej przyszłości będzie wymuszona jakby na nas taka zbiórka tych odpadów właśnie kuchennych. To jest inny proces, tak? I wtedy zupełnie musimy poddać to innemu procesowi, tak? No,
Czyli te tłuszcze zużyte wszystkie, mięsa.
tak, znaczy tłuszcz jako tłuszcz, tak jak już kiedyś też rozmawialiśmy, tak? Jeżeli mamy coś takiego, taki ten odpad w jakimś pojemniku, wrzucamy to do odpadów zmieszanych. Te odpady kości, nie kości i tak dalej, tak samo. Tak, jeżeli byśmy mówili o tej biofermentacji, tak, no to wtedy, ale to musi być strumień, który musi być wydzielony, musi być osobno zbierany. Ale to jest przyszłość, jeszcze pod znakiem zapytania, tak?
No i przechodzimy do dość popularnego zwyczaju w naszych domach. Obieramy ziemniaki i bardzo często te obierki wrzucamy do foliówek, których mamy w domu pełno, bo przecież zbieramy je w sklepach. I później w tej foliówce trafia to do worka na bio.
Jeżeli mogę coś zaproponować, to opróżnijmy ten worek foliowy z zawartości do brązowego pojemnika i folióweczkę odrzućmy do pojemnika na tworzywa sztuczne, a bioodpady niech będą w bioodpadach.
Jaki sens w tym?
No jest to
Jest to zmora wasza.
poważne, jest to zmora nie tylko nasza, tylko w sumie wszystkich kompostowni w całym kraju. To jest właśnie pozbycie się z bioodpadów folii. Całe mnóstwo instalacji robi tak samo jak my właśnie mamy ten swój produkt Magno Hortis i tak, i problem polega na tym, żeby właśnie tak oczyścić ten produkt, ten kompost, żeby tej folii nie było. To jest czasochłonne, to jest bardzo utrudniający proces, tak? Więc zdecydowanie, no, bardzo prosta czynność, tym bardziej, że te pojemniki są obok siebie, czy w domach jednorodzinnych naprawdę nie powinno nam to w ogóle sprawiać żadnego kłopotu. Bioodpady, tak, tą folię opróżniamy z zawartości bioodpady do tego jednego worka zbiorczego bądź pojemnika. W przypadku tej zabudowy wielorodzinnej folia do tworzyw sztucznych.
No i przechodzimy do kolejnego odpadu niezwykle problematycznego i tutaj ludzie też nie do końca wiedzą, co z tym zrobić. Ubrania. Oczywiście najlepiej oddać swoje ubrania, w których się nie chodzi, potrzebującym, nadać im drugie życie, no ale niektóre są już po prostu tak zniszczone, no że zwyczajnie trzeba je wyrzucić.
Zdecydowanie.
I teraz tak, co z ubraniami? To jest bardzo duży problem.
Mhm.
Te odpady tekstylne.
Jeżeli naprawdę nie można ich wykorzystać, czyli komuś oddać. No, ja często też stare ubrania wykorzystuję jako czyściwo, tak? Ale jeżeli rzeczywiście one utraciły tę swoją przydatność, nie spełniają swojej funkcji, do odpadów zmieszanych. Po prostu. To musi trafić do czarnego worka.
Czyli odpady zmieszane.
Odpady zmieszane.
Broń Boże papier, bo niektórzy sobie idą, <laughs> tak myślą, prawda? Tak wygląda ich myślenie, że no skoro coś jest z naturalnego materiału, to wrzucę do papieru, bo czemu nie?
Ja mam nawet gdzieś takie zdjęcie zrobione podczas segregacji makulatury. Była odzież, ale też mam but, obuwie było, tak? Także można znaleźć różne dziwactwa.
W każdym razie pamiętajmy o tym, ubrania do zmieszanego, tak? Zużyte ubrania.
Tak.
No a teraz pytanie, ja sama się nad tym ostatnio głowiłam i to jest moje pytanie.
Słucham.
<laughs> Rośliny doniczkowe.
<laughs>
No tak się zdarzyło, że jedna z roślin mi umarła. No i co? Gdzie ja mam to wrzucić? Co ja mam z tym zrobić? Czy mam to tak, prawda, osobno doniczka, osobno ziemia, osobno sama roślina? Czy mogę na przykład wszystko wrzucić do worka zmieszanego?
Znaczy tak, no jeżeli mamy się bić o te procenty odzyskanych surowców do recyklingu, no to w tym przypadku bym proponował takie rozwiązanie. Jeżeli było to w doniczce, to wyciągamy ten kwiatek z tą całą zawartością, z tą ziemią i wrzucamy to do brązowego worka, a doniczkę do tworzyw sztucznych. Doniczka zazwyczaj jest to polipropylen. Bez problemu jest odbiór przez recyklerów i jest to poddawane recyklingowi, a ziemia wraz z tym kwiatkiem na pewno szkody nie nazrobi.
Bioodpady.
Oczywiście bioodpady, będzie z tego cudowny kompost.
No to bardzo dziękuję za wskazówkę. Mam nadzieję, że dzisiaj Państwu również pomogliśmy, bo takie jest nasze zadanie. I zapraszamy za miesiąc, a żegnają się z Państwem Dariusz Ciepliński z MZGOK, Iwona Krzyżak, lm.pl, Tristan Tomczak, który program realizował.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.